Nie wiem, czy wiecie, ale ludzie zbadali mniej niż 5% oceanów na całym świecie, co oznacza, że wiemy mniej o oceanach niż o kosmosie. Moi drodzy, ja jestem rekinem, który poszukuje zemsty za to, że zabił nam matkę jeden gość i do tego nas trochę poturbował.
Yes, it's quite beautiful here. Unfortunately, bull sharks can't seek help.
Z racji tej płynę zniszczyć typa. Niech żyje grota. Co my mamy tu za misję? Dobra, to musimy po prostu grotę zwiedzić, co nie będzie raczej problemem. Coś tutaj jest ciekawego, bo widzę, że takie łańcuchy są. A nie, dobra, to jest po prostu pokazuje, że tutaj jest to rurka. Okej. Dobra, możemy płynąć szybciej, ponieważ on czuje, że jesteśmy wolni. I w ogóle widzicie, że jesteśmy kamiennym rekinem. Co jest no naprawdę dość fajnie zrobione. Będę to powtarzał ciągle, póki w to gram. Mi się fajnie w to gra tak naprawdę i generalnie mi to tak przypomina te Hungry Shark Evolved. No, było to jedno z lepszych gier mojego dzieciństwa. Nie wiem, czy dalej jest ta gra gdzieś dostępna, a zobaczę na telefonie. Bo nie ukrywam, chętnie bym wrócił do tego.
If a T-Rex is your favorite dinosaur, then you're boring and unoriginal and you need to pick a different favorite dinosaur.
Jeśli tyranozaur to twój ulubiony dinozaur i jesteś nudą i mało oryginalną osobą. Pora wybrać innego ulubieńca. O ty gnoju! Dobra, dobrze. No nie, źle płynę!
The Gulf Stream is just one of many major currents that mariners have used since time immemorial to circumnavigate the globe.
Jeju! No. Okej, dobra, nie będę ci przerywał po prostu, kiedy mówisz. Dobra, czyli jeszcze tutaj musimy płynąć. Mam wrażenie, że naprawdę strasznie wolno pływamy. Chociaż nie wiem, czy coś się zmieniło od tego, aż urośliśmy, czy nie. Bo ile mamy? Gdzie to było? To było tu 6,5 metra, o panie! Jak my to chyba już się zamieniamy w Megalodona. O, ty ostrono się. I cyk ze żarty żywcem. I to był chyba albinos jeszcze, widzę. Gruper. Grupery nie są już w ogóle dla nas, że tak powiem, wyzwaniem. Nie musimy go nawet kąsać, on po prostu wpływa nam do jamy ustnej. O, łowisz sobie. A to ja ciebie złowiłem! Mua. Dobra. Żółwik sami! Dobra, nie chrupło tak jak zawsze. Aktywność gotowa. No, fajnie, że jest gotowa, ale my płyniemy, żeby misję zrobić. Niech żyje grota. Musimy ją odwiedzić, bo taka jest nasza misja, taka nasza wola. Dlatego my zrobimy to, co rekin sobie życzy. No i oto ładnie mamy wjazd do groty, wpłynięcie, bardzo fajne. Witaj w wielorybie.
The absolute serenity deep within her soul.
No i co mi to daje? Czy w ogóle mogę ulepszyć tutaj coś? Jeszcze brakuje mi tylko głowę i organy jedne. Nie mogę już tego ulepszyć. Czy mogę to ulepszyć? Nie. Nie mogę tego ulepszyć. Brakuje mi kryształu. Tego też kryształ mi brakuje. Dobra, ale tak to widzę, że wszystko zginie. No to dobra, co teraz jest za misja w ogóle? Fabuła. Czarny, biały i martwy. Finger food. Żółwia katastrofa. Zobaczmy, gdzie jest nasza żółwia katastrofa. Ona jest tuż niedaleko 300 raptem metrów. Więc co to dla naszego rekina, skoro pływamy tak szybko? Makrela królewska jest w moich ustach. Tak jak moja langusta. Nie wiem, co to jest langusta, dlatego powiem, bo to fajnie brzmi i pasuje do moje usta, jak langusta. Jemy sobie żółwia, bo mamy... Jaki mały żółw 10 poziomu! Dobra, mamy misję, żeby zjadać te żółwiki, no to dobra. Posilimy się nimi. Dobra, ostronosie, giń! Dobra, zjedzony, nikt nam nie będzie tu przeszkadzał. Jesteśmy rekinem 28 poziomu, więc to my jesteśmy tutaj zagrożeniem dla wszystkich. Jeszcze 4, 2. Okej, dwa żółwiki. I po sprawie, okej, dobra, git i... O ty, nie zjadłem cię. Wracaj tu.
Sea turtle numbers have exploded.
No. Mamy wszystko.
Bad news for seagrass, great news for orcas who enjoy torturing and eating.
Strasznie tu dużo żółwi morskich. Kiepsko dla trawy morskiej, dobrze dla orek, które lubią coś tam, coś tam. Co ty mnie ścigasz? Ale mnie wywalił. I cyk. O ty, 30 poziom, no dobra. Okej, jak widzicie, mamy w ogóle... O, pękła mi zbroja. Dobra, zjedzmy sobie go, bo nam będzie przeszkadzał. Ej, ta orka jest jakaś upośledzona, mam wrażenie. O, ta orka nic nie robi. Co jest z tą orką było? Co z nią nie tak? No to dobra, weźmy się za inną misję. Widzimy, że nam przyszły kolejne. Pożryj ludzi. Ludzi sobie zostawimy na potem. Albo dobra, w sumie teraz nawet możemy iść. No, tym bardziej, że mamy ich blisko. Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię, nie jestem pewny. Tutaj coś mamy. Jakiś wrak małego statku, co to jest?
Shockingly, this was only Alex's second worst birthday.
Alex uważał to tylko za swoje drugie najgorsze urodziny. A. Ej! Jezus, jakie to było złe!
A, dobra, w sumie nie. Chyba źle to zrozumiałem. Bo wpierw pomyślałem, że chłop, który tutaj na tej łodzi też był, to dwulatek. Tak sobie pomyślałem, że to jest bardzo, bardzo złe. I dobra, bo my musimy tam skoczyć. My już wiemy, jak tam wskakiwać. Dobrze płynę? Nie, to jest tu. Okej! Dobra, jakaś tutaj misja jest. A, dobra, z żółwiami. No dobra, to nie było tematu. Pozbędziemy się ich. Zjemy na spokojnie te dzieciaczki. No, nawet nie wiem, co zjadłem. Ostronos atlantycki. No dobra, ujdzie w sumie. A, mogłem tu po prostu normalnie się przepłynąć, a nie musiałem przeskakiwać. Przy okazji tu widzimy, że jest rejestracja. I myk, zjedzona rejestracja. A teraz wypadałoby ludzi zjeść. Dobra. Przejdźmy sobie tunelem, kanałami wodnymi. O, skrzyneczka. Dobrze nam to zrobi.
Sometimes even sharks just need to dirty bulk.
Przypakować. No, przydałoby się czasami. Szczególnie tym bardziej, że wakacje niedługo i lato i wiecie, woda.
Quite a strange conglomeration of stuff will end up in the stomachs of sharks.
W żołądkach rekinów. Jezu, ile tu jest tego?
The bull shark is known to be a voracious, if hardly discriminating, eater.
Okej, żaracz tępogłowy to zachłanny, choć niezbyt wybredny pożeracz. Ale ładnie, żeśmy w to wlecieli. A teraz idealnie możemy lecieć, zjadać ludzi, którzy się tego nie spodziewali w ogóle. Przyszli oglądać orki, wieloryby czy co to tam, a spotkali rekina.
A successful shark hunt is traditionally celebrated with off-brand cinnamon whiskey and large quantities of pseudoephedrine.
Jesteśmy zagrożeniem czwartego poziomu. No dobra. Ujdzie. Jeszcze trzech ludzi musimy zjeść. Damy radę. Dwóch. I ostatniego.
I catch three of them killer whales they got there at Fish Fingers.
Okej.
You could say I got a real keen eye for talent.
Dobra. Okej, coś tam gada ten Pete Łuska.
Although, the wheelers really gotta work on those side aerials.
Spoko. Okej, dobra, atakujemy te łodzie.
Some amazing footage to fill the intervals between all the catheter and reverse mortgage ads.
Nie wiem, co nam tak naprawdę nam daje to pod literką T.
Ale jak jest, to czemu nie użyć? Co to za wielkie warzywa? Wielki pomidor. Ja cię. Dobra, pidłuska. Czy coś dostaniemy za to, że to przeskoczymy? Było blisko. Na pewno jakiś easter egg z tym jest. Nie chce mi się w to wierzyć. Aj, mało brakowało. Przeskoczyliśmy. Aj, karamba, blisko było. Dobra. Weźmy sobie tą rejestrację jeszcze i lecimy stąd. I myk, i myk, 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 myk. Myk bunny hopem. Dobra, ale pytanie, co my teraz mamy jechać, gdzieś płynąć, zrobić? To by wypadało czarna orka, to nie. To może za chwilkę w sumie orkę zrobimy. W sumie, no, można nawet teraz zrobić. Bo jest 150 metrów. Oj, coś czuję, że niedługo będziemy kończyli też tą gierkę. No. A co to tutaj jest? Czy tutaj w ogóle coś powinno być? Okej. Pójdziemy na skróty, bo czemu nie? Oj ty orko. Dobra, walczymy z orką. Królem morzy. Orki naprawdę są takie agresywne?
It seems Port Clovis has forgotten all about its rogue shark for now.
Dobra, pocięty jakiś. Dobra, został przecięty. Dobra, i cyk mu z ogona, i cyk, żeby go ogłupić. Okej, ale obrażenia robimy, ja cię. Oj, ty już płetwy nie masz, ziomuś. I dobra, nawet w sumie dużo to daje, bo to nam schroni z tego, co widzę.
After years of eating the same meal of frozen herring and fish fingers, Casanita just wants her favorite comfort food, raw shark liver.
Dobra, zjedzony żywcem został. I przy okazji tutaj mamy punkt widokowy. Okej. Punkt orientacyjny, przepraszam bardzo.
Port Clovis City Council never misses an opportunity for a cross-franchise.
Co to jest Rada Miasta Port Clovis? Zawsze korzysta z okazji wykorzystywania różnych Co? Okej. Dobra, czyli bez problemu zjedliśmy orkę 35 poziomu. Sami mając 29, no bardzo łatwo poszło. Wypadałoby teraz popłynąć tutaj, ale to jest ostatnia misja tutaj. Fabuła. Okej. Zabij alfę kawiorowy przylądek, osiągnij rangę niesławy 6. poziom, okej. No dobra, czyli generalnie musimy to zrobić tutaj.
Tylko kurde, jak tam popłynąć teraz? No najlepiej teraz tutaj się trzymać lewej ścianki. No to my tam popłyniemy. A może by tak jeszcze pozabijać kilku ludzi. Tak na przykład jak tego. Tak na przykład jak Tom, co chciałem ją zjeść, ale mi uciekła. Dobra, szarża z niebios. Rekinem Tornado robimy tutaj na moście, po moście, czy co to tam jest.
Though our bull shark is unaware, the noose around its neck tightens thanks to a crack team of shark hunters.
Dobra, i jeszcze musimy zjeść tylko 5 ludzi. Co tam, że się już dusimy. Dobra, zjedzmy żółwika, żeby sobie odnowić HP. I wskakujemy. O ty! Okej. Dobra, widzimy, że tam dynamity nam rzucili. Ta walka ogonem naprawdę teraz też dużo daje, z tego co widzę. Wow, no widzicie, że bardzo dużo umiem zrobić obrażeń teraz tym. Okej, co to się dzieje? Kto to?
The Hoosier Hotshot, Ensign Tyler Dixon.
Kozak z Indiany. Chorąży Taylor Dixon. Okej. Zobaczymy, czy jesteś taki Dixon, jak na ciebie mówią. Ale coś czuję, że będziesz jak zwykle słabe uszy. Okej, dobra nuta wleciała. Ej, dobra, bo oni naprawdę nas biją teraz tak ostro, hardo dość. Dobra, zjedzmy kilku ludzi, bo musimy odnowić HP. Dobra, generalnie no trochę nieciekawie się tu zrobiło. Dobra, pozjadajmy ich. Dobra, zniszczmy im ten poduszkowiec. Okej, nurek. Makrela została zjedzona. No i generalnie co? Gdzie jest Dixon? Aktywność gotowa, okej. No ale gdzie jest ten Dixon, ja się pytam. Jesteś ty? No, może ty? Może już go zabiłem? A nawet o tym nie wiem. Nie wiem, co tu się już dzieje tak naprawdę. A może to ty tam płyniesz, co? I gdzie ty jesteś, Dixon? Rośnie ranga niesławy, 5.
The shark's reckless behavior only further incenses Port Clovis's
poziom. Ale to co, zabiłem go teraz, tak? Bo nie jestem pewny w 100%. Ale chyba ta. Skoro nam ranga tak po prostu urosła, to może tak być. Zobaczmy w sumie.
Tak, zabiliśmy go, dobra. No to teraz rzeźnik Brandy, Brady, Brady, Braid. Okej, a co mamy? Bioelektryczne płetwy. Bioelektryczne ciało. Brutalne mięśnie, okej. Czyli co teraz generalnie co? W elektryczność idziemy? No dobra. Może tak też być. Dobra. Ludzie, dobra. Oj, jakie centrum miasta tu jest. Dobra, generalnie zabijemy te 10 żółwi jeszcze, zrobimy tą misję tutaj.
If you're like me, you're probably wondering what their secret is for such durable papier-mâché.
No i chyba kończymy odcinek. To będzie jeden z szybszych odcinków, mi się wydaje. Chociaż no... Czy ja wiem w sumie. Jeszcze tutaj sobie to zrobimy i lecimy na misję. Czyk, rekin z drzewa spadł. I my, i zjadamy ludzi. Chillera i utopia. Leżing na pleżing robicie, tak? W sumie na opening chyba. Przy opening. Nie wiem, w sumie leżing, pleżing. Na jedno wychodzi i tak zjem was. Dobra, tlen by mi się przydał. O, dobra, tu są żółwie jeszcze, to odzyskamy sobie HP przy okazji. Weźmiemy tablicę rejestracyjną, zjemy żółwiki. Fajnie, że to jest wszystko obok siebie. Ej, wracaj tu! Dobra, rekin młot to nie jesteś wyzwanie już dla mnie. A może jakbym miał pierwszy poziom, ale tylko może. I myk, szarża z niebios. I cyk, zjadamy tych bezbronnych, winnych ludzi wszystkiemu. To przez was GMO jest. Ile jeszcze ludzi tutaj muszę zjeść? Deskorolka do grobowej deski. No dobra, jeszcze trzech. To tam już pikuś raczej. I myk zjedzony. Myślisz, że mi uciekniesz? Nie ze mną te numery. Dobra. I myk.
Yeah, I used to skate, yeah?
A ty co latasz?
But they don't give you no scholarships for winning no big air rail jam.
Dobra, deskorolka do grobowej deski została ukończona pomyślnie. I myk. Jezus, jakie zebranie tu jest! Dobra, generalnie zjemy tych żółwi i kończymy odcineczek. Bo chyba no nie ma sensu póki co przedłużać. Chociaż jestem też ciekaw tego skażonego obszaru tam, co generalnie z końcem poprzedniego odcinka mieliśmy. Witaj wielorybie, prawie 8. poziom. Dobra, moi kochani, my tą chyba alfą skończymy. Więc zaczniemy przyszły odcineczek walkę z alfą.
A teraz jedyne co mogę zrobić, to uciec od tych morderców i się pożegnamy. Nawet teraz można się żegnać. Moi kochani, jeżeli wam się odcineczki podobają, mój kontencik na YouTubie, jeżeli wam się w ogóle podoba mój kanał, zostawcie subskrypcję, bo to naprawdę nic was nie będzie kosztowało, a w każdym momencie można zrezygnować, chociaż odradzam. Bo po co? Co wam to da, jak zrezygnujecie, a możecie tylko zasubskrybować. Trzymajcie się, moi kochani. Hej!